Może wytłumaczysz.
No co, będziesz moim niewolnikiem do końca życia.
A, no tak, bo <laughs> sam nie jesteś w stanie już zarabiać pieniędzy po tym, co odpierdoliliście w social mediach, to nigdy już wam pracy nie da.
A wszystko... Tak. No, słuchaj, może zacznę od tego ty.
No.
Jakbym wiedział, że masz takie bandyckie zagrywki i we dwóch startujecie z Piotrusiem, prokuratorem Szeligą, e, to bym się, wiesz, bardziej...
Ej, słuchajcie, czekajcie, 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 czekajcie.
To bym się, to...
Prokuratorem Szeligą, patrzcie, co tutaj mam, moi drodzy.
Ale nie wchodź w słowo, ej, gościu!
Mam wezwanie, kurwa. Zobaczcie, co mi chłop od prokuratorów wyzywa, a co mi przysyła.
Ty.
Proszę, zobacz, przeczytaj.
Proszę.
Ma, masz sprawę cywilną, oczywiście.
O!
Będziesz niewolnikiem, będziesz do końca życia płacił na cele charytatywne pieniążki.
E, słuchajcie. E, no, faktycznie, tutaj jest wezwanie
Oj.
Do końca życia.
do zaprzestania naruszeń dóbr osobistych.
I co z tym prokuratorem Piotrusiem?
Arku, ten chwilka. E, Mateusz, to czemu wyzywasz Arka od frajerów, skoro tutaj Arek przynosi nam wezwanie?
Ale po, słuchaj, porównaj sobie sytuację. Porównaj sobie sytuację. Szeliga, weź tam. U... <laughs> Więcej o, więcej o Madrenu. Coś tam da, dał, dał do wlewu. Ale co ty taki jesteś mocny, rzucasz mnie czymś? Szeliga, Szeliga, ty. Ty. Pompka. <laughs> Jaki kozak.
Znaczy nie, e, Mateusz, dokończ ten temat, bo myślę, że to jest bardzo ważne,
Siadaj, Szeli, siadaj.
Tak, tak, to jest bardzo ważny temat, to jest kluczowy temat.
bo, bo powiem ci szczerze, że to, jak nazywałeś ten chwilka, od frajerów Arka na face to face, było to bardzo obraźliwe i naprawdę jest to...
Eee, no to chciałbym, chciałbym do, a, chciałbym...
Ej, ochrona!
Teraz lecisz do sądu.
Dobra, spokój, panowie!
Prosimy o spokój. Mateusz, proszę, kontynuuj.
Siadaj, Szeli, siadaj!
Dobrze, przejdźmy, słuchajcie, do konferencji, bo
A to jest idiota, ja pierdzielę.
To nie jest mój świat, to nie jest mój świat.
Dostałeś informację, do, dostałeś to, to by...
Ja wiem, że wy może jesteście gangsterami, was to interesuje. Mnie to nie interesuje.
Tak samo jak ty jesteś gangsterem w serialu, no.
No właśnie, przynajmniej w serialu, a nie udaję, kurwa, w życiu prawdziwym jak wy, bo wam się już popierdoliło naprawdę w głowach i wam się pomieszało życie prawdziwe z filmem.
No, no, no. No, no właśnie chyba tobie.
Dajcie temu starszemu panu kroplę na serduszko, bo zaraz tutaj pierdolnie.
Zamknij mordę, wąski.
ja mam kolejne pytanie. Mateusz, face to face, Arku, Arku, chwila, face to face powiedziałeś, że nie poruszysz tematu rodziny, a w
Widzicie, oni żyją w filmie, naprawdę, oni żyją w filmie, słuchaj. Przepraszam, no.
No.
trailerze poruszyłeś temat rodziny.
No, ale w jakim kontekście, powiedz mi?
Czemu?
No, ale w co?
Ale ja mówię ogólnie temat rodziny.
No, ale no i co poruszyłem?
Tak samo mówił, że nie, że nie, że nie, ja, że nie pójdzie na prokuraturę, a mnie pozywają.
Ale co poruszyłem? Poczekaj, sto...
Człowieku, przecież to są bajko, bajkopisarze, bajtloki.
Ej, ale nie wpierdzielaj się prowadzącemu w dyskurs. Nie wiem, czy znasz, co, co, co znaczy to słowo.
Ej.
A czy nie?
Eee, no, no Hubert.
Co? Co? Jakie słowo? Nie znam tego słowa. Jakie?
Srakie. Hubert, yy, no zadaj mi jeszcze raz to pytanie.
Inteligencka rodzina wszyscy.
No, że miało nie być poruszonego tematu rodziny.
No i był w jakim kontekście?
Ale ja się tylko pytam ciebie ogólnie.
Oglądałeś zapowiedź walki?
Powiedziałem, obiecuję, że nie będę atakował.
Atakuje?
Chyba, nie wiem, wy żyjecie w jakimś innym świecie w ogóle.
Atakuje? Powiedziałem jakieś jedno słowo na, twoje, na temat twoich rodziców? Ani jednego. Powiedziałem, że nie będę atakował. A ty cały czas z taką, z taką dykcją to ty nie wyjdziesz spoza trzecio, trzecioplanowej roli w Lombardzie.
Nie wiem, chyba oglądaliśmy inny zwiastun. Oni. Stary, ale ty nigdzie nie wyjdziesz już, nigdzie nie wyjdziesz i dlatego się czaicie na moje pieniądze, bo wy już nic nie zarobicie. Ale ja wam też nie dam, kochaniutcy moi.
Nie dla nas. Wszystko idzie na cele charytatywne.
Nie. O tak na cele, na, na cele charytatywne, jak wy nie macie za co żyć już po prostu, ludzie.
Będziesz, będziesz niewolnikiem do końca życia już. Jesteś skończony, Areczku.
Dajcie spokój. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie. Patrz, jak ten tatuś tam patrzy cały czas.
Jesteś skończony. Skończony jesteś.
Będę tylko
Że ja cię o tym informuję. E, i daj, i daj ci propo...
Pozwierz mnie, tak? Znowu.
I da, ale co ty mi tu...
Pozwierz mnie znowu?
Co ty mi tutaj, co ty mi tu podkręcasz, jakieś, co ty mi tu chcesz wkręcić w jakiś co, w jakąś lewiznę?
Ej, przecież pokazuję wam, co mi przyszło, moi drodzy.
W, w jakiegoś konfidenta chcesz mnie wkręcić?
A kim jesteś?
Nie ze mną te numery, chłopcze. Nie, nie ze mną.
Znaczy nie, no Mateusz, tutaj, tutaj jest wezwanie do zaprzestania naruszeń dóbr osobistych.
Stary, nie no, gościu pozew mi przychodzi, a ten mówi, że nie jest konfidentem. No kurwa mać!
Ja...
No codziennie rano wstaję i zastanawiam się, co oni kurwa znowu dzisiaj odjebią i co znowu będzie. Wiesz, jeden dzień był naprawdę spokoju, już, już była północ prawie, patrzę, kurwa, północ, już spokój, nic się nie wydarzyło. Chodzę na maila, pozwanie. Dziękuję, pozdrawiam.
Dobra, ale, ale słuchajcie, teraz jest tak.
Ale ty jesteś elokwentny, Areczku.
Ej, słuchajcie, a w ogóle chciałem zapytać się też twojego taty właśnie, bo wiesz, mało o nim dzisiaj jest, a on, on jest tutaj najważniejszy. E, jak to jest, że chciał pan być taki sławny i w ogóle, a teraz nazwisko Murański kojarzy się ze wstydem i z obciachem? Co? Jak to jest? Bo e, dzieciaki teraz mówią, jak dawniej się mówiło nie świruj pawiana, a teraz się mówi nie świruj Murana po prostu i...
Aruś! Dzi-
Zapraszamy pana Jacka Murańskiego na scenę. Damy okazję też wypowiedzenia się jemu.
Mikrofon. Ło kurwa, to jest...
Jest wejście smoka, na to wszyscy czekali.
To jest chrzest w uniwersum. To jest chrzest w uniwersum.
Powiem ci tak, najchętniej bym się z tobą rozliczył barterowo, ale w sumie najbardziej boli, najbardziej, naj, najbardziej boli, najbardziej boli.
Ale nie macie co mi zaoferować, więc nie rozliczymy się barterowo.
Ale w jaki sposób barterowo, bo nie rozumiemy tego.
No to wypuśćcie nas do klatki, to zobaczysz. E, najchętniej, ale, ale e, w związku z tym, że posiadasz jakiś majątek, e, to e, dolegliwe dla ciebie będzie, jeżeli za swoje słowa będziesz płacił, bo rozumiem, że pięćset sześćdziesiąt tysięcy jednak tak nie, wy, nie wyrzucisz od razu.
Niech pan da numer telefonu, teraz blika wysyłamy.
Więc dolegliwym będzie dla ciebie, poniesiesz najlepszą możliwą karę.
No, proszę podyktować mi numer telefonu, wysyłam blika od razu i miejmy to z głowy, no.
Będziesz, będziesz, będziesz dolegliwie karany, będziesz jak salami krojony do końca swojego życia.
Ale ja... Za...
Tyle. Jeszcze coś?
Ale wie pan co? Yy,
Czego
To jest takie pięćset
to
nie rozumiesz?
plus, słuchajcie, tylko trochę większy, bo to jest pięćset tysięcy plus.
jest akurat u mnie, to jest mega nie fair.
Ta, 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 ta,
ja powiem tak.
Arek, jeszcze będziesz miał konflikt przez dłuższy czas.
ta, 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 ta,
To, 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 to.
No panowie, spokój, no co wy kurwa, panowie!
ta, ta, ta.
Dobra, kończymy to.
Panowie!
Panowie, nie, ten panowie, dziękujemy.
Chciałeś dymy masz, proszę cię bardzo.
Nie, ale